Teatr Polski w Bielsku-Białej zaprasza na latający cyrk Monty Pythona. Reżyser Witold Mazurkiewicz bierze na warsztat skecze i piosenki w tłumaczeniu Tomasza Beksińskiego i Filipa Łobodzińskiego i tworzy sentymentalnie zabawną miniaturę teatralną. Spektakl inspirowany jest scenariuszem Adama Opatowicza. W przedstawieniu występują Kuba Abrahamowicz, Tomasz Lorek, Adam Myrczek, Sławomir Miska i Rafał Sawicki. Latający cyrk Monty Pythona w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej. Serdecznie zapraszamy.
Teatr Polski w Bielsku-Białej zaprasza na Ifigenię Eurypidesa w reżyserii Pawła Wodzińskiego. Grecka flota wojenna oczekuje w Aulidzie w porcie w Beocji na dobry wiatr, by wypłynąć pod Troję. Powodem flauty nie są jednak warunki atmosferyczne, ale wola bogini Artemidy, która czując się urażona przez wodza wyprawy Agamemnona, wstrzymuje wiatr i uniemożliwia wojskową ekspedycję. Pod wpływem przepowiedni kapłana Kalchasa, by przebłagać boginię, a jednocześnie zapobiec buntowi we własnej armii, Agamemnon decyduje się złożyć w ofierze swą najstarszą córkę Ifigenię.
To moja śmierć przyniesie. I uzyskam sławę, że wyzwoliłam Grecję i to da mi szczęście.
Występują Piotr Gajos, Tomasz Lorek, Anna Guzik-Tylka, Daria Polasik, Sławomir Miska, Kuba Abrahamowicz i inni. Ifigenia Eurypidesa, Teatr Polski w Bielsku-Białej, Mała Scena.